Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony znowu hersklimv dziewięćdziesiąt osiem. I czemu tak gra mi ścina, to ja nie mam bladego pojęcia. I znowu mi, znowu mi mikrofon padł. Nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. No. I dobrze, że nie wierzyłem, bo mi nagrywa. Dobrze. A więc, moi drodzy, jest to Aion. Gra M M O. Na moim kanale. Będę grał w grę M M O przez internet na takim laptopie. A może jak odeślę tego ducha, to będzie mi trochę lepiej i mi nie będzie tak ścinać. Wyłącz się, no. Dobrze. <laughs> Moi drodzy, tak jak powiedziałem po, na, yy, w pierwszym filmiku na moim kanale, że będzie to kanał o grach karcianych i M M O. I tak jak widzicie, dotrzymałem swojej obietnicy. I mamy przed sobą yy, Aiona. Jak na chwilę obecną jedną chyba z lepszych gier M M O free to play, jeżeli nie najlepszą. I teraz proszę o uwagę. Yy, coś mi zaczyna Celest. Dobrze, mniejsza, mniejsza, mniejsza. Teraz o uwagę. Ja teraz przez chyba cztery minuty będę gadał znowu, jak to będzie wyglądać i tak dalej, i będę po prostu sobie leżał tak na tej chmurce. A więc się nic, praktycznie nic nie zmieni. Halo, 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 dobra, nagrywam. Przepraszam, ale nagrywam to <laughs> drugi raz i zeskoczyłem ze chmurki. No co za... Właśnie znowu na tą chmurkę się myka. Yy... I będę gadał i po prostu jak będzie znowu jakaś akcja, to zrobię cięcie, dojdę do tego miejsca, gdzie będę ubijał te moby i pokażę wam trochę walki. Nie wiem, czy jeszcze w tej części, czy już w następnej. Ale pierwsza będzie taka typowa, yy, jak będzie wyglądać ta seria, żeby niektórych nie, nie zdziwiło, czemu to będzie tak, a czemu nie tak. I dlatego to nagrywam. A więc tutaj jak widzicie mam postać na czterdziestym levelu. I chcę was do czegoś zachęcić. Jeżeli macie postać nawet na pięćdziesiątym albo na trzydziestym, to napiszcie mi w komentarzach swój nick i żebyśmy się jakoś dogadali na Skype'ie. I taką zgraną grupą tam pięcio, czy tam cztero, czy tam sześcio osobową, bo w trzy osoby to nie da rady. Na serio. <laughs> Nie, nie da rady solować instancji, solować instancji w trzy osoby. Nie da rady przejść instancji w trzy osoby, naprawdę próbowałem. <laughs> Nawet w cztery jest ciężko. Ale mniejsza z tym. Żeby po prostu był jakiś kontakt z wami i tak dalej. Widziałem, że ostatnio My Fantasy Online robiło ostatnio trochę wyświetleń. Więc nawet jeżeli chc-, yy, a z drugiej strony, jeżeli dopiero zaczynacie, to spokojnie, zaraz do tego dojdę. Więc jeżeli macie wysoko levelową postać, to piszcie, dogadamy się tutaj jakoś na instancie. A jeżeli macie, jeżeli jesteście świeżym graczem i dopiero zaczynacie, to ta gra, na, na początek wam powiem, że jest świetna. Ta gra naprawdę ma rozbudowany crafting. Właśnie ja muszę alchemię dodgonić. Muszę się, się podnieść tutaj z alchemią, ale tak mi się nie chce łazić tych z-, ziółek zbierać, że ja nie mogę. Ale dobrze, mniejsza z tym. Y, ma, ta gra jest po prostu rozbudowana, no ona była grą y, płatną przeszła na mody free to play z po prostu z tym, no, z opcją y, premium i tak dalej. Ale to naprawdę, można się świetnie bawić i bez premium, ja jestem tego przykładem. Świetnie się bawię. Y, I wracając do tego, jak będzie wyglądała gra. Nie, na tej, na ty, na tej postaci nie będę wam pokazywał gameplayu y, wysokopoziomowym na zaklinaczu. Tą postać chcę dorąbać na maksymalny poziom, a i zapraszam do gildii pod tytułem Gazowane Mleko. Yy, chcę ją dobić na maksymalny poziom i potem pójść na ten front, nawalać się o te wszystkie yy, yy, szybko, no. Yy, no po prostu nawalać się o tę ziemię w tej otchłani i tak dalej, więc z tej postaci będziecie mieli P V P yy, i instancje, ale taki normalny gameplay będzie. Otóż mam, będzie to seria prowadzona z osobą, którą mieliście już okazję poznać z odcinków My Fanta-, My Fantasy. Realm of the Mad God, to będzie Patrick Olsen. Będę z nim nagrywał y, od dziewiątego poziomu. Dlaczego? Dużo osób nagrywa tego Aiona, naprawdę. Często zaczynają, a nie kończą. Więc jeżeli chcecie zobaczyć tą serię, początko-, y, te wyspy początkowe, to po prostu wbijcie na nich, albo po prostu sobie ściągnijcie i tak dalej. Bo naprawdę ten tutorial to nie widzę sensu pokazywania go na YouTube, bo te pierwsze odcinki by były po prostu nudne. Teraz mamy ten dziewiąty poziom i pokażemy wam, jak dostajemy te skrzydła, jak się stajemy Dave'a i tak dalej. Yy, więc to po prostu będzie fajne. Uznaliśmy, że tak będzie lepiej. Dokładnie to on podrzucił taki pomysł, bo ja chciałem nagrywać te początkowe krainy, on powiedział: po co? To, to, to się nie przyjmie. A więc dobrze. Yy, więc mówię, będziemy to nagrywać tak jak mówię, z tej postaci. I znowu, znaczy, wiem, pewnie przez to są te lagi, bo przeleciałem teraz z jednej krainy, gdzie dość długo siedziałem, do tej, bo mam tu jakieś moby do ubicia. Więc y, zaraz będzie cięcie i po prostu po, przejdę dookoła tą krainę i zacznę ubijać te moby, żeby to tak w miarę jakoś było. I słyszę zrzenie, więc mam taką głupie przeczucie, że mi znowu dźwięku nie nagrywa. Ale być może się mylę, więc będę to kontynuował, więc już pięć minut gadam. A teraz o co chodzi? Opowiem wam, chociaż nie wiem, tak w skrócie wam odpowiem, na czym polega granie zaklinaczem. Czy na pewno wam opowiem, bo mam taką ścinkę. Otóż, mówiąc prościej, jestem w stanie, teraz sobie włączcie obraz na chwilę. Jeżeli, jeżeli przez cały czas tylko y, słuchaliście mojego głosu, co wydaje się trochę dziwne, bo ja wcale nie mam jakiegoś pięknego głosu. Tak, <laughs> nie mam, ale chyba w komentarzu, znaczy nie wiem, czy to mówiłem w tym, czy w tamtym, żeby po prostu sobie zminimalizować i posłuchać najpierw tych informacji, bo nic ciekawego nie będzie się działo. Ale o co chodzi? Teraz tutaj mam takiego ducha ognia, czy nie?
Y, moją specjalną umiejętnością tutaj nabija się punkty, że jak bijesz mopki, zabijesz, dostajesz punkty i potem każdy ma y, inną umiejętność. Wiem, że na pewno ten szybko. Y, Bard może w takim masowym A O E dosyć silnym walnąć. To jest bardzo przydatne na instancjach. A ja mam po prostu wzmocnienie ducha. Czyli, y, że jeżeli wrzucę tą umiejętność, kiedy będę miał te dwa tysiące punktów uzbieranych, mój duch po prostu podnosi się, jego zdrowie się zwiększa o sześćset, szybko i inne statystyki tak o dziesięć, dziesięć, dwadzieścia i odległość i zasięg mu się zwiększa i ponadto czy co? I regeneracja H P mu się zwiększa, czyli takie typowe wzmocnienie stworka, to jest bardzo fajne. Mi się wydaje, że Zaklinacz jest jedną z lepszych postaci do levelowania, naprawdę bardzo przyjemna. Wysyłacie sobie tego ducha i tak dalej i po prostu się nawalacie. I dlaczego jeszcze chciałem powiedzieć, że to, jeżeli jesteście nowym graczem, to, to, to M M O jest naprawdę świetne. Nie żadne For Story czy coś, bo For Story to też jest M M O, to jest fajne do piątego poziomu, potem łoś kuźwa. E, to M M O jest naprawdę interesujące. Dlaczego? E, K to były spele, czy nie? Jest naprawdę rozbudowany system P V P, znaczy system P V P. Czasami na mapce pojawiają się takie portale i przez to możesz przejść i nawalać się po prostu z Asmodianami na takiej mapce, co nie? To też jest bardzo fajnie. Masz dużo spelli, ja wam tutaj przejechałem te wszystkie spele, czy nie? Ale są też takie bardziej pasywne czasami. O, tu mam pokazane, pokaz-, pokazuję wam, jak bardzo mam zaniedbaną alchemię. Nieładnie. Emotikonki, oj. Gdzie ona? Co ja wam chciałem pokazać? A! P. Nie, P to, nie, P to postać, niedobrze. Y, spele się tutaj dzielą na styg-, stygmaty, y, czyli takie umiejętności, które czasami wam po prostu są i wam zwiększają. Chociaż głównie ja mam też takie stygmaty, które dają mi po prostu jakieś spele. Wymiana gniewu, bardzo przydatne, energia życiowa też bardzo przydatne i mur ochrony, czyli że mój, y, ten stworek po prostu wabi na siebie inne moby i każe im w siebie nawalać. Chyba tak to działało. Teraz do końca nie pamiętam. O! Mam tą kostkę, to jeszcze będę musiał pójść. Mam nadzieję, że jeszcze ten koleś jest i że będę mógł ją rozbić, dostać itemy, ale to może wam pokażę na początku, y, kolejnego odcinka z tej postaci, jak jeszcze będę ob-, obgadywał cały system i tak dalej, przynajmniej z tego, co ja tu ogarniam. I chyba naprawdę mi to nie nagrywa ten dźwięk, a jeżeli nagrywa, to będziecie się mogli ze mnie pośmiać w komentarzu, jak ja to wszystko wyolbrzymiam, ale dobrze, mniejsza. Więc powiedziałem, jak to będzie wyglądać. Jeżeli macie wyższe levele, to piszcie mi pod komentarzem, tak? Jeżeli macie niższe levele, to zaczynajcie przygodę. Może uda nam się jakoś wspólnie levelować, bo mówię, mamy ten dziewiąty level. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj będziemy coś z tego nagrywać, pewnie nie wiem, pewnie w środę albo w czwartek się do tego jakoś weźmiemy. Więc ściągajcie grę, póki jest czas. Jeżeli, jeżeli macie te wyższe poziomy, to piszcie w komentarzach, jakoś się fajnie dogadamy, pójdziemy na instancję, będzie jakaś akcja, rozrywka czy coś, żeby coś się działo na tym kanale. Nie chcę cały czas tylko tego gameplayu wrzucać, jak chodzimy i ubijamy moby, chociaż to jest fajne.
Właśnie to będzie dobre, że będę nagrywał z kimś, a nie sam, to zawsze można się pośmiać w dwójkę, a wie, samemu to tak nie za bardzo. I te, no, te instancje, to mam nadzieję, że Aion, ta, se-, ta seria, którą planuję, ja nie wiem, czy to będą dwie, czy to będą seria z dwóch postaci po prostu. Jedna będzie bardziej pod instancję P V P, a druga będzie po prostu pod levelowanie i pokazanie wam historii świata, tak. Więc właśnie to chciałem wam przekazać w tym odcinku. No nic, życzę wam miłego dnia, żebyście wykorzystali resztę tych wakacji jak najlepiej, najlepiej siedząc przed kompem i oglądając moje filmiki. Nie, tak szczerze, jakbyście jeszcze mieli jakiś wypad na, nad morze, czy do kumpli, czy coś, jakiś ognicho, to życzę wam naprawdę miłej zabawy. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie y, łapkę w górę, udostępnijcie znajomym, ogólnie wszystko. Na razie, cześć, pa.